Witam wszystkich na moim nowym kanale pod tytułem Konstrukcje Drewniane Kornela, a ja jestem Kornel. Witam was z mojego domku na drzewie, który samego, który sam wybudowałem. Znajdujemy się właśnie na siedmiu metrach nad ziemią, a zaraz przedstawię wam, jak wygląda ten domek.
Domek, na którym się teraz znajdujemy, wybudowany jest na orzechu włoskim. Około sześć i pół metra. Nad ziemią znajduje się sama posadzka tego domku. Dach jest około metr siedemdziesiąt, metr sześćdziesiąt nad powierzchnią podłogi. Na sam dach również da się dostać, ale to już raczej w takich rzadszych przypadkach. Otwieram teraz okna. Cały budynek jest bardzo, bardzo ciemny. Bez właśnie otworzenia tych okien, a raczej okiennic. Zbudowane są one z boazerii. Do każdego okienka jest do, doczepiona klameczka i jeden lub dwa zamki. Zamki czy takie blokadki. Oczywiście wszystkie te otwory okienne czy, czy te okna są a, wybudowane naokoło całego domku, który jest w nieregularnym kształcie. To może być nawet chyba siedmiokąt. Pomyślałem właśnie podczas budowy o takim kształcie, ponieważ bardzo mocne wiatry nieraz tutaj wieją. Już mieliśmy, <laughs> ten dach został zerwany chyba z cztery czy pięć razy. Wszystko leciało do sąsiadów. No niebezpieczna sprawa. Już na szczęście dach nam nie odleciał chyba od dwóch lat. Po ostatnim remoncie, udoskonaleniach. No i tak tu mamy otwarte, otwarte wszystkie okna. Bardzo ładny widok, trochę zimno <laughs> dzisiaj jest i lekko zawiewa. No i niestety są liście, aż takich widoków ładnych na kamerze nie da się jednak uchwycić. Tutaj jeszcze widzimy po lewej stronie, no, no tak wygląda wejście. Tutaj sznurek, za który można chwycić, żeby otworzyć. Jeszcze raz cała okolica. Tutaj są liny, które służą do przytrzymania tych wszystkich klamek podczas naszej nieobecności, bo, ponieważ zamki już troszeczkę wymiękają. Półeczka na jakieś rzeczy, jakieś tam pierdółki, narzędzia, czy <laughs> podczas imprez jakieś smakołyki, napoje.
No tak. Tutaj znajduje się pierwszy z takich małych sekrecików. Jest to skrzynka na prąd. Nie ma prądu już, ponieważ domek powoli zostaje przeznaczony do rozbiórki. Ale był tam prąd. Kolejnym ze schowków jest schowek na śmieci. <laughs> Wygląda trochę jak stara toaleta. Siatka bądź wiadro zamontowane było na tym, na tej rurze pałąku. Tu jest blokada, a jednocześnie miejsce, przez które można wyjąć tę rurę. Wszystko ładnie przycięte. Taka ławeczka tutaj jest. Tutaj schowek na buty miał być, no ale <laughs> wyszła lekka wentylacja. Niestety nie cały schowek jest tutaj wykończony, jak widać. O proszę. No i super, co nie? Hmm. Tak wygląda to trochę z zewnątrz. Jak widać, domek z zewnętrznej strony zmienił lekko kolor. O, tak tu nawet jest oparcie lekkie, można się położyć. Postawić coś. Głośniki, jak był prąd, też fajna sprawa. Tak, tutaj są zamknięte drzwi, przez które za pomocą tego kołowrotka, które było widać, dało się wciągać parę rzeczy wiadrem czy czymś tam. No i dach. Tutaj widać jeszcze elementy drewniane znajdujące się na nim. Jest to pozostałość po systemie do otwierania dachu. Bardzo fajne widoki jakąś, bez, w jakąś bezchmurną noc. No i tak, tutaj jest ciekawy element w tych drzwiach, ciekawe zastosowanie. Żeby drzwi, <clears throat> okiennica się całkowicie otworzyła, musiałem zastosować zawiasiki. O proszę, tak się tutaj to rusza. Poniżej jest gałąź, którą właśnie ten, ta technologia, ten system omijał. Tu jeszcze mamy taki widok, jak wyglądają okiennice zewnętrznej strony, jak cała ściana wygląda. No jak widać, niestety warunki pogodowe s, s, jakoś tak te, te deski wszystkie pozbawiły już tej warstwy ochronnej. Może coś zostało, no ale nie wygląda to już tak ładnie, jak wyglądało trzy lata temu. Czy nawet cztery. Już sam nie wiem. Tutaj jakoś postarałem się pokazać wam, jak to wszystko wygląda. Jeszcze raz dach. Dach składa się z falowanych płyt yy, z papy takiej twardej. Bardzo fajny materiał. No, nie jest za ciężki. Idealnie się sprawuje tutaj. Poza tym, że nieraz odlatywał.
O, tutaj właśnie jest ten zamek, o którym wcześniej mówiłem. No i tak. Z domku muszę zrezygnować, jak tu widać są szczeliny. Powstają one, ponieważ drzewo zaczyna się rozrastać. <laughs> Nie uwzględniłem tego, jak byłem jeszcze mały i to budowałem. No i niestety powoduje to, że domek się powolutku sypie. Ale spokojnie, w planach mam może za rok, może za dwa lata odbudować bądź stworzyć już coś nowego. Niestety nie mogę, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby na tym drzewie <laughs> niczego nie było. Tak wygląda fundament całości. Jeszcze pozostałości po prądzie. A zielona lina, zaraz o niej opowiem. Kolejna fajna rzecz. No, taki trochę rzut wysokości. Na tym kikuciku kiedyś znajdowało się drzewo, a od drzewa do miejsca, w którym się znajduje, szedł mostek linowy. No dobra, mamy i linę. Na linie przymocowana była właśnie taka winda. Tutaj widać korbkę, którą się wciągało, nawet jest ławeczka i można było się wciągnąć. <laughs> No, latająca belka. Tak wyglądają właśnie podpory. Cud, że się wszystko jeszcze trzyma. Ale kiedyś trzymało bardzo mocno. No to tak, tutaj mamy chyba taką pionierską podporę, która pozwoliła mi rozbudować domek. Idzie ona od drzewa aż do gałęzi u góry. Jest zamontowana do drzewa za pomocą śruby rzymskiej i lin. Tu jeszcze właśnie tak pokazywałem ślad mostka. Tak wyglądał mostek. Nie ma już go teraz, nie ma też drzewa po lewej stronie, nie ma drzewa na końcu. Dla jeszcze takiego pokazania, jak ten domek mógłby, no, jak wygląda, jego, jego wysokość, wielkość. Tutaj właśnie pokazuję, jak się wchodzi. Uproszczone bardzo jest teraz wejście. Kiedyś, kiedyś trzeba było się wdrapywać po gałęziach, ale na potrzeby imprez wstawiłem drabinę, żeby jeszcze przed rozbiórką każdy mógł na niego wejść. No, ostatnie zdjęcia, jakie zrobiłem, nie licząc dzisiejszego filmu. Tak wyglądała, tak wyglądał domek z pięć sześć lat temu. Na zdjęciach jeszcze jest mój brat. O, tutaj jeszcze widzimy windę. No i dziękuję bardzo za oglądanie.